Cześć, ja jestem Khaki i witam Was na Gry Fabularne T V. W tym filmiku oraz w następnych filmikach z tej serii będę opowiadał Wam o swojej mechanice, którą nazwałem Metanika. Dlaczego ją tak nazwałem, jak powstała, opowiem nieco później. W tym filmiku opowiem Wam, jak stworzyć postać w tej, w tej mechanice. Później opowiem Wam, w jaki sposób mistrz gry tworzy wyzwania. Natomiast teraz przechodzimy od razu do tworzenia, tworzenia postaci. Prawdopodobnie bardzo często zdarzało się Wam, że wpadacie na jakiś pomysł bardzo fajny postaci, którą chcecie zagrać w jakiejś grze fabularnej. Mistrz gry przygotowuje Wam scenariusz, wybieracie wspólnie świat i w Waszych głowach pojawia się pewna myśl, pewna idea na, na postać, na idealną postać, którą będziecie chcieli grać. Powiedzmy e, dla tego przykładu, że tworzycie sobie postać barbarzyńcy z północy, który wychował się w górach, bardzo dobrze zna te góry, jest odporny na zimno, e, w walce posługuje się dwoma toporami e, wykutymi z lodu, czemu by nie. I e, kiedy nie jest zbyt mądry, nie jest zbyt rozgarnięty towarzysko, natomiast ma w sobie pewien, pewien urok, który przyciąga niektórych ludzi, a zwłaszcza, zwłaszcza kobiety. Dodatkowo wygląda na kogoś groźnego, potrafi spojrzeć i kiedy rzuca się w wir walki, to ryczy na swoich wrogów, zamrażając im serca. Fajny opis, fajny pomysł na postać. Załóżmy, że akurat chcemy taką grać. Jest trochę sztampowa, co prawda, i, i prostolinijna, ale być może właśnie coś takiego chcemy. Natomiast w momencie, kiedy zaczynamy grać, bardzo często ten nasz pomysł musimy przetłumaczyć na mechanikę danego systemu i czasami nie wychodzi to dokładnie tak, jakbyśmy chcieli. Um, musimy, brakuje nam punktów doświadczenia, żeby mieć cechę oburęczność, albo nie możemy wziąć wszystkich przewag, które są potrzebne do tego, żeby spełnić wszystkie warunki wizji naszej postaci, którą chcielibyśmy grać, nawet jeśli jest początkująca. Dlatego też w mojej mechanice, którą nazwałem Metanika, czyli w Metanice, wygląda to zupełnie inaczej, ponieważ grasz dokładnie w to, co chcesz grać, czyli tworzysz dokładnie taką postać, jaką chcesz. Polega to na tym, że tak naprawdę ja już stworzyłem postać. Wystarczy, że opowiesz o tej postaci, używając słów, wyrazów i później wystarczy, że je zapiszesz. Jak będę jeszcze mówił, ta mechanika nie jest niczym nowym, to jedynie kompilacja pomysłów z innych mechanik, które poznałem do tej pory. Natomiast ma w sobie pewne oryginalne podejście, które mam nadzieję, że Wy również zauważycie. I przy tworzeniu postaci postać składa się tylko i wyłącznie z czegoś, co w innych mechanikach nazywa się aspektami. Ta postać składa się tylko i wyłącznie z aspektów, czyli z wyrazów, które które, które wypowiadamy z pewnych cech, którymi charakteryzuje się ta postać. I dla tej postaci, którą przed chwilą opisałem, będzie to silny barbarzyńca, pochodzi z północy, odporny na zimno, posługuje się dwoma toporami, topory są z lodu, <laughs> jest głupi, nie planuje, jest nieokrzesany, potrafi przetrwać w górach, jest uroczy na swój własny sposób, wzbudza grozę i podczas walki posługuje się rykiem, czyli ma taką, taką sztuczkę, że swoim okrzykiem bojowym zamraża serca wrogów. I teraz, tworząc postać, wystarczy, że w punktach zapiszemy te aspekty. Wymieniłem ich, nie wiem, naście. Dla ułatwienia i lepszej przejrzystości dla, dla takiej postaci wymyśliłem system zapisywania tych, tych rzeczy w odpowiednich boksach. Wyobraźcie sobie, że to jest kartka, która jest podzielona na um, trzy rzędy. Raz, dwa, trzy. Oraz na trzy kolumny. Raz, dwa, trzy. W pierwszej kolumnie, nie wiem jak to u Was wygląda z lewą i prawą stroną, ale powiedzmy, że to jest pierwsza kolumna. E, Tu będą cechy wrodzone, czyli cechy, z którymi postać się urodziła, na które nie miała specjalnie wpływu, po prostu taka jest. W środkowej kolumnie będą cechy, które ta postać nabyła w trakcie, z czasem, czy to wyszkoliła się, czy po prostu pojawiły się w pewnym, w pewnym momencie, czy po prostu za sprawą, nie wiem, magii, czarów czy cybertechnologii została wzbogacona o te cechy. Bardzo często te cechy są powiązane z tymi cechami. I trzecia kolumna jest zarezerwowana na coś, co bardzo lubię w każdej grze, czyli sztuczki. Sztuczki, czyli coś, co um, no, za każdym razem, jeśli mm, jakaś mechanika wprowadza jakieś zasady, to e, zaraz potem są wprowadzane sztuczki, które łamią te zasady i właśnie w tej kolumnie będziemy łamać te, łamać te zasady. Jest to podzielone na trzy wiersze. W pierwszym wierszu mamy um, cechy związane z ciałem, fizycznością, zręcznością, układem kostnym, budową ciała. W kolejnym są cechy związane z mózgiem, umysłem, czyli nie tylko ilość szarych komórek oraz umiejętność posługiwania się nimi, odzyskiwania z, pamię- z pamięci zapamiętane fakty, ale również percepcja. No, wiadomo, impulsy z naszych sensorów trafiają do mózgu i tam są interpretowane. Tak więc w tym wierszu są wszystkie te aspekty związane z mózgiem, natomiast w ostatnim, który nazywie, nazywam aspektami wpływu, są te wszystkie społeczne aspekty, które informują nas o tym, w jaki sposób nasza postać radzi sobie w interakcji z innymi ludźmi.
Jak widać, jak mamy taką, e, taką tabelkę właśnie w ten sposób rozpisaną, to wszystkie z tych aspektów, które przed chwilą powiedziałem, możemy umieścić mniej więcej w tych boksach. W pierwszym boksie, który jest mniej więcej tu, możemy umieścić fakt, że jest silny, po prostu urodził się silny, na przykład, że jest synem kowala, że jest barbarzyńcą, że jest dobrze zbudowany, albo że jest wielkoludem, albo że ma ogromne mięśnie, albo szeroką klatkę piersiową. W tym boksie możemy powiedzieć, że był szkolony w walce, albo że wychowywał się w górach, albo że nabył w tych górach odporność na, na zimno. Natomiast w ostatnim e, taką sztuczką może być fakt, że posługuje się dwoma brońmi. Był szkolony w walce, jest silny, był szkolony w walce i dzięki temu, dzięki tym cechom, które pojawiają się we wcześniejszych, e, wcześniejszych rubryczkach, on może posługiwać się tymi dwoma e, mieczami. Jak działa sztuczka, opowiem kiedy indziej. Myślę, że za trzy cztery filmiki będę opowiadał o, o sztuczkach. Na razie wystarczy, że zapamiętacie, że właśnie w ten sposób tworzy się postać, um, wypełniając te rubryczki. Natomiast jeśli chodzi o y, tą rubrykę, y, ten rządek, no to tutaj y, nie będzie zbyt dużo. Y, tu możemy napisać, że jest ograniczony umysłowo, jest głupkiem, albo y, niespecjalnie myśli, albo ma mały móżdżek. Można to sobie nazwać dowolnie. W tej rubryczce bardzo dobrze zna się na górach, że potrafi przetrwać w górach. Jest to związane z umysłem, sposobem myślenia, z pewną wiedzą, którą się nabyło, w, która wynika z pewnego doświadczenia i to jest odpowiednie miejsce do tego, żeby to, to wpisać. Jako sztuczkę dla tej postaci wymyśliłem bez planowania, tak nazwałem ten aspekt, bez planowania, w sensie, że, że ta postać nie planuje i działa, działa spontanicznie. Taki aspekt, który określa tą, tą postać i nadaje jej, jej charakter. No i ostatni rządek został ten na samym dole. W pierwszej rubryce zapisałbym, że jest urokliwy, że podoba się kobietom na przykład, natomiast w, w tej, że jest nieokrzesany, nie jest obyty w kontakcie z ludźmi. Można tu również wpisać, że słabo zna język albo że jest outsiderem w jakiś sposób. No i ostatnia sztuczka będzie związana z srogim spojrzeniem oraz okrzykiem bojowym, który zamraża serca. Bardzo mi zależy na tym, żeby okrzyk zamrażał serca. Wszystkie aspekty mogą być zapisane w bardzo prosty sposób, na przykład głupi. Natomiast można też pokusić się o, o, o bardziej plastyczne, bardziej fabularnie wartościowe aspekty, jak na przykład okrzyk zamrażający serca wrogów.
W ten sposób właśnie tworzy się postacie w metanice. Jest to bardzo proste i bardzo szybkie. Jest dodatkowy plus zapisywania tego w tej tabelce, bo prawdę mówiąc nie trzeba tego zapisywać w tabelce. Można sobie zapisać to jeden po drugim, natomiast ta tabelka robi dwie rzeczy. Po pierwsze, łatwo znaleźć nam odpowiedni aspekt w zależności od tego, jakie wyzwanie przed nami stoi. Rozmawiamy z jakimś człowiekiem, chcemy go przekonać, patrzymy sobie na tą rubrykę. Chyba że zaczniemy eskalować ten konflikt i będziemy próbować go przekonać jakimiś innymi sposobami, albo siłą, albo racjonalnymi argumentami, tak więc sięgniemy po odpowiednie, e, odpowiedni wiersz. E, I robi też drugą rzecz ten, e, ta tabelka. Otóż po wypełnieniu tej tabelki widać, w których aspektach nasza postać jest mocna, a w których jest nieco słabsza, albo w których ma zupełne braki. I zauważyłem, że ludzie wypełniający tą tabelkę, tworząc te postacie, wypełniając tę tabelkę, widzą, że jakaś rubryka jest pusta i nie mogą tego znieść. Przez to tworzą bardziej wymiarowe postacie. I w normalnym systemie, jakby tworzyć takiego barbarzyńcę, wszystkie pedeki, wszystkie punkty, czy jakkolwiek się tam nie tworzy postać, poszłyby właśnie w ten, w ten aspekt, w ten, ten cielesny, natomiast cała reszta zostałaby zignorowana i tak naprawdę nie byłoby żadnych mechanicznych em, punktów, aspektów, cech, wartości, które mogłyby jakoś pchnąć ten, em, tą fabułę dalej i pomogłyby zrealizować scenariusz. Jak pewnie zauważyliście, postać w ten sposób stworzona jest em, banalna, zbyt banalna. Brakuje tutaj liczb, brakuje tutaj wartości, brakuje, nie wiem, suwaków, przeliczników. Jest tylko jedna tabelka i jedne rzeczy się w nich wpisuje. Zazwyczaj są różne tabelki, tu się wpisuje wartościowe, tu się listę umiejętności rozpisuje, tu są przewagi i to zawsze inaczej wygląda, inaczej się charakteryzuje, różnie się to zapisuje. Natomiast tu mamy bardzo proste i, i bardzo, bardzo przejrzysty i bardzo intuicyjny sposób stworzoną postać. W jaki sposób to jest realizowane na sesji, w jaki sposób ta metanika um, pozwala e, prowadzić sesję, dowiecie się w następnym filmiku, gdzie opowiem Wam, jak mistrz gry tworzy wyzwania na sesji. Zapraszam.